Witajcie kochani, nazywam się Justyna Warzecha i zapraszam do pierwszego odcinka Strategii Piękna. Czy patrząc codziennie w lustro jesteś stuprocentowo zadowolona ze swojego wyglądu? A może już widzisz pierwsze oznaki starzenia i nie wiesz, jak cofnąć czas? Albo masz jakiś problem skórny, trądzik i wydałaś już dużo pieniędzy na zabiegi, ale efektów brak bądź mało zadowalające? Jeżeli odpowiedziałaś sobie przynajmniej na jedno z powyższych pytań, to zapraszam Cię do obejrzenia kolejnej części, gdzie opowiem Ci, co tak naprawdę jest kluczowe w osiągnięciu jak najlepszych efektów oraz co wpływa na stan naszej skóry. Dziś zacznę od podejścia, którym kieruję się w swoim życiu prywatnym, ale przede wszystkim w życiu zawodowym, właśnie w pracy z klientami, a mianowicie chodzi o holistyczne podejście. Holistyczna pielęgnacja oznacza całościowe podejście do potrzeb naszej skóry. To znaczy, że tak naprawdę nasz wygląd zewnętrzny w bardzo dużej mierze wynika z naszego wnętrza. Pamiętajmy o tym, że nasza skóra jest ogromnym narządem, naszym największym. Dlatego tak ważne jest, żeby nie tylko dbać o nią z tej strony zewnętrznej, czyli poprzez pielęgnację domową czy też zabiegi, ale przede wszystkim od wewnątrz. Dlatego jeżeli chcesz zadbać o swoją skórę, poprawić stan swojej skóry, czy też zadziałać przeciwstarzeniowo, pamiętaj, że musisz najpierw zadbać o swoją równowagę hormonalną, o dietę, o ruch, który dotlenia nasz organizm. No bo co z tego, że będziesz robiła różnego rodzaju często drogie zabiegi, czy też wypełniała zmarszczki botoksem, czy innego rodzaju rzeczy wykonywała, jeżeli nie będziesz wypoczęta, nie będziesz prowadziła zdrowego trybu życia, czy też będziesz zestresowana. Wtedy tak naprawdę Twoja skóra będzie napompowana, że tak powiem, a nie zdrowa i nie będzie wyglądała młodo. Dlatego chciałabym Ci dziś uświadomić, jak bardzo ważne jest właśnie to podejście całościowe, nie tylko częściowe, gdzie patrzymy tylko na przykład skórę twarzy, ale przede wszystkim właśnie musimy też zajrzeć, co się dzieje od środka. Jest to ogromny temat, dlatego w kolejnych odcinkach będę nie tylko mówiła właśnie, jak pielęgnować skórę od tej zewnętrznej strony, ale również właśnie jakie czynniki wewnętrzne wpływają na stan skóry i na nasz wygląd. Dlatego dziś bardzo Ci dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.